Jeżeli chodzi o rundę jesienną, w końcowej fazie jesteśmy zadowoleni, gdyż zespół się już scalił, formacje poszczególne już funkcjonowały lepiej jako, jako e, drużyna, już zupełnie lepiej spisywaliśmy się w grze obronnej, nie traciliśmy już tyle bramek i w taki sposób, jaki to miało miejsce wcześniej. Generalnie szkoda, że ta runda się już skończyła, ponieważ z meczu na mecz, tak oceniamy, spisywaliśmy się coraz lepiej.
Zaczęliśmy w miarę dobrze ligę, pewne punkty. Po odejściu paru czołowych kolegów nie mogliśmy się szybko obudzić, dlatego ten środek sezonu wyglądał jak wyglądał, ale też nie można na to zwalać. Jesteśmy drużyną, pokazaliśmy, że możemy się odbudować, możemy punktować i oby tak dalej.
Chcieliśmy prowadzić w tej lidze i nie oszukujmy się, że nasze cele są wyższe, nie tylko szóste miejsce w centralnej lidze, tylko walczymy tak naprawdę o, o lidera i o awans do fazy, gdzie cztery drużyny walczą o Mistrzostwo Polski. No, mieliśmy taki okres, gdzie już prowadziliśmy w lidze i mogliśmy to utrzymać.
Chłopcy trenują jeszcze do szesnastego grudnia normalnie, później mają okres wypoczynku dla, dla siebie, dla rodziny. No i dziewiątego stycznia startujemy z okresem przygotowawczym, następnie wyjedziemy najprawdopodobniej do, na obóz do Gniewina, gdzie czeka nas ciężka, ciężka praca, do tego seria sparingów i mam nadzieję, że będziemy bardzo dobrze przygotowani na rundę rewanżową.
Jesteśmy w stanie zdobyć mistrza Polski, mówię to z czystym sumieniem i mam nadzieję, że wraz z chłopakami zepniemy się i pokażemy, że jednak damy radę.